Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
We have had a little look today. We had a little look today at how long we've done the devotionals.
Przyjrzeliśmy się dzisiaj trochę temu, jak długo prowadzimy poranne nauczania.
It is quite amazing
To jest niesamowite.
that we have done this since January of 2021.
Robimy to od stycznia 2021 roku.
Over 1,000 devotionals we have recorded.
Nagraliśmy ponad 1000 nauczań w języku angielskim i portugalskim.
So I've said good morning over 3,000 times.
Powiedziałem więc dzień dobry ponad 3000 razy,
Because I always say good morning, good morning, good morning.
ponieważ zawsze mówię dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
And this has actually been really sweet. I tell you why.
I to było naprawdę słodkie. Powiem ci dlaczego.
Because in different nations of the world, people have come up to me who I've never seen.
Ponieważ w różnych krajach świata podchodzili do mnie ludzie, których nigdy nie widziałem.
And they look into my eyes and they simply say to me, good morning, good morning, good morning.
Patrzyli mi w oczy i po prostu mówili mi dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Then I know they have been impacted by our devotionals.
Wtedy wiem, że nasze nauczania wywarły na nich wpływ.
Okay, my dear friends.
Moi drodzy przyjaciele,
Perfectly innocent and without a stain.
doskonale niewinni i bez skazy.
Let's go to verse 5.
Przejdźmy do wersetu 5.
For it was always in his perfect plan
Albowiem zawsze było w jego doskonałym planie,
to adopt us as his delightful children.
aby adoptować nas jako swoje rozkoszne dzieci.
You know, it was not always my plan to adopt Clayton.
Wiesz, to nie zawsze był mój plan, żeby adoptować Claytona.
My children were already adults.
Moje dzieci były już dorosłe.
And then one time, Debbie really felt we needed to adopt.
Ale pewnego razu Debbie naprawdę poczuła, że musimy adoptować.
And then we also saw the need of children who needed to be adopted.
A potem zobaczyliśmy, że są dzieci, które potrzebują adopcji.
And Paul is making it very clear to the church in Ephesus here
Paweł bardzo wyraźnie mówi tutaj Kościołowi w Efezie,
that heaven did not work like that.
że niebo nie działa na zasadzie:
Oh my goodness, Adam sinned. What are we going to do now?
o mój Boże, Adam zgrzeszył, co teraz zrobimy?
We need to figure something out.
Musimy coś wymyślić.
How are we going to restore that?
Jak zamierzamy to przywrócić?
Let's have a big meeting in heaven.
Zorganizujmy wielkie spotkanie w niebie.
Father, Son, Holy Spirit, and the big angels.
Z Ojcem, Synem, Duchem Świętym i wielkimi aniołami.
Let's see how we can resolve this terrible situation.
Zobaczmy, jak możemy rozwiązać tę dramatyczną sytuację.
That's not how it happened in heaven.
Tak się nie stało w niebie.
It was always his perfect plan.
To zawsze był jego doskonały plan.
To adopt you was in the heart of God before you ever became fatherless, spiritually speaking.
Adopcja była w sercu Boga, zanim jeszcze stałeś się duchowo bez Ojca.
This must give us such a deep security.
To musi dawać nam takie głębokie poczucie bezpieczeństwa.
Because in our human carnal thinking, we always see the problem and then we try to think of a solution. That's not how it works with God.
Ponieważ w naszym ludzkim, cielesnym myśleniu zawsze widzimy problem, a następnie staramy się znaleźć rozwiązanie. W przypadku Boga tak to nie działa.
God always had the single plan, is to have you as his beloved child.
Bóg zawsze miał jeden plan, którym jest posiadanie ciebie jako Jego ukochanego dziecka.
You know, I personally, I love the whole thought of eternity.
Osobiście uwielbiam myśl o wieczności,
Because in eternity, time is non-existent.
ponieważ w wieczności czas nie istnieje.
Hebrews tells us something very powerful.
List do Hebrajczyków mówi nam coś bardzo ważnego.
That Jesus endured the cross for the joy that was before him.
Że Jezus zniósł krzyż dla radości, która była przed Nim.
Can you imagine
Czy możesz sobie to wyobrazić?
that while Jesus was suffering terribly on the cross, he saw me?
Że kiedy Jezus cierpiał na krzyżu, widział mnie?
He saw me.
Widział mnie.
I was the joy that he would receive for the reward of going to the cross.
Byłem radością, którą miał otrzymać w nagrodę za pójście na krzyż.
But now I give you another thought.
Ale teraz podam ci inną myśl.
Before God created the wood which they would use to make a cross out of, to crucify Jesus, I was already adopted in him.
Zanim Bóg stworzył drewno, z którego zrobiono krzyż, by ukrzyżować Jezusa, ja już byłem w Nim przyjęty.
See, I was never an afterthought.
Nigdy nie byłem czymś wtórnym.
I was never like, I'm pregnant with one more child. Or what are we going to do now?
Nigdy nie byłem jak Bóg, który jest w ciąży z jeszcze jednym dzieckiem i nie wie, co teraz zrobić.
No. God wanted me.
Nie, Bóg mnie chciał.
He desired to adopt me. That was his absolutely perfect plan.
Chciał mnie adoptować, to był Jego absolutnie doskonały plan.
If this truth becomes a reality in your heart, it will heal you from any rejection you've ever suffered.
Jeśli ta prawda stanie się rzeczywistością w twoim sercu, uleczy cię z każdego odrzucenia, jakiego kiedykolwiek doświadczyłeś.
Suddenly, it doesn't really matter anymore whether you were a wanted or an unwanted child.
Nagle przestanie mieć znaczenie, czy byłeś dzieckiem chcianym, czy niechcianym.
Suddenly, it doesn't matter anymore if you were a surprise to your parents or if you were planned.
Nagle nie ma już znaczenia, czy byłeś niespodzianką dla swoich rodziców, czy byłeś planowanym.
Because in the heart of the most loving Father in the whole universe, you were always planned.
Ponieważ w sercu najbardziej kochającego Ojca we wszechświecie zawsze byłeś planowany.
It was always his perfect plan to adopt you.
To zawsze był Jego doskonały plan, żeby cię adoptować.
Now, look at the next thought.
Spójrzmy teraz na następną myśl.
Adopt us as his delightful children.
Adoptować nas jako swoje rozkoszne dzieci.
You know, I was not always a delightful son for my parents.
Nie zawsze byłem zachwycającym synem dla swoich rodziców.
Many times I gave my parents a lot of headache.
Wiele razy przyprawiłem rodziców o ból głowy.
I love my three sons,
Kocham moich trzech synów.
but my three sons were not always delightful children.
Ale moi trzej synowie nie zawsze byli zachwycającymi dziećmi.
But you are the delightful son and daughter of your beloved Father.
Ale ty jesteś zachwycającym synem i córką swojego ukochanego ojca.
Maybe you don't always act very delightful,
Może nie zawsze zachowujesz się rozkosznie,
but that does not change who you are.
ale to nie zmienia tego, kim jesteś.
We have to finally come to this truth, to this conviction in our hearts,
Musimy w końcu dojść do tej prawdy, do tej konwekcji w naszych sercach,
that what we do does not define who we are.
że to, co zrobimy, nie określa tego, kim jesteśmy.
Who we are has been decided by God and accomplished through Jesus Christ.
To, kim jesteśmy, zostało postawione przez Boga i dokonane przez Jezusa Chrystusa.
And once we understand that we are His delightful children, it's much easier for us to behave as delightful children.
Kiedy zrozumiemy, że jesteśmy Jego wspaniałymi dziećmi, o wiele łatwiej będzie nam zachowywać się jak wspaniałe dzieci.
Don't try to be a well-behaved child of God if you haven't first understood that you are His delightful child.
Nie próbuj być dobrze wychowanym dzieckiem Bożym, jeśli najpierw nie zrozumiałeś, że jesteś Jego rozkosznym dzieckiem.
He delights Himself in you.
On bardzo się tobą zachwyca.
Very much so.
Bardzo.
That was always His plan.
Taki zawsze był Jego plan.
Live in the pleasure of understanding that it was always His plan to adopt you as His delightful child.
Żyj w przyjemności zrozumienia, że to zawsze był Jego plan, aby adoptować cię jako swoje rozkoszne dziecko.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.